A teraz mówisz do Kurila czy do mnie? A co w przyszłą sobotę? No w przyszłą sobotę, w sensie, no ja nie mam planów na niedzielę. A na tą sobotę akurat plany mam takie, że idę na piwo. Kurila powiedział, że gra tak dobrze jak ty po czterech piwach. To zależy. A, ja w przyszłą sobotę akurat wracam. A dobra. Dobra. Czyli, że ja mam wypić 4 piwka i tam dostać, <laughs> Kuril dostanie 20-0. No jest to możliwe. Dobra. Tu się nie możemy dać bumpnąć. Tu sobie przyjmijmy. Ale poziom się podniósł. Poziom się... Poziom się podniósł, ale to nic nie szkodzi. Ilu 50? O, i stracę bramkę. No, to było głupie. Nie tą, co teraz będzie, tylko następną. Tą sobotę, która będzie teraz, to ja idę na piwo, więc to streama w sobotę nie będzie na pewno. Jeszcze mi się tak nie udało. Za mało pijesz, za mało pijesz, lol. Nie, po prostu Szaszłyk jest za dobrym grajkiem, no to... Strzał bilardowy? Tak jest! Zgoda na czacie. No, to w przyszłą sobotę, Kurilu, jak już będziesz, to możemy zagrać. Wtedy zobaczymy, jak sobie pół człowiek, pół litra poradzi. Nie no, piwko dodaje polotu i umańską fantazję, a nie tam skilla. A, nie, żebym skilla odbiera. Znaczy, no, Anekek twierdzi, że na niego nie ma wpływu. To czy gra po, czy bez. Trzeba wziąć tego boosta. Dobra, dobijemy sobie.
Zależy ile. <laughs> A ja bym powiedział, że zależy jeszcze jakich. Też mu dam ładny setup. Niech będzie z kulturą. No wbij się w nią. <laughs> Kulturką. O, jeszcze boosta dostałem. Ciekawe, czy to się na mnie zemści. I on już wie. Nie no ja mam po alkoholu tak, że jak wypiję 4 piwa, to jest dramat. Jeżeli chodzi o granie w jakąkolwiek grę. O, trafił. Róbmy tą taktykę prosów. I jak nie wiesz, co zrobić, to do swojego rogu. Robimy. No nic, to nie był dobry setup. A to nie był dobry strzał. Też nie był. Ja chciałem go zdemować, nie trafiłem. Także nie no. Przy czym inna sprawa, że po piwku gra się bardzo przyjemnie, wszystko ci się podoba i jest pełna chillera, nie? Pierwszy raz spotkałem tak kulturalnego przeciwnika na jedynkach, ej serio.
Akurat w Rocketa nie wiem, jak się gra na trzeźwo. <laughs> To właśnie tak. 10 do 2. Nie tak się gra na trzeźwo. Nie żeby ten mój przeciwnik był pijany, nie? Absolutnie nie miałem tego na myśli. O, jaki ładny bumpik. Tylko że flipnął. A co się dzieje, jak się flipuje? No właśnie. Właśnie to się dzieje. Taktyki z wczoraj działają. Jeździć po ziemi, nie flipować. <laughs> Taktyka Anekegowa działa jak najbardziej. Nie spodziewał się Anekegowej taktyki. O! To nice. Jeszcze z tego bramkę strzeli, to nic się nie stało. Gdzie jest nic się nie stało? Ja tam nie przepraszam za demo. Tak. Tu zobaczyliśmy, jak pan misnął w piłkę i to chyba wystarczy. Nie wiem, jak się gra na trzeźwo. Tak, no jak już człowiek pozna trochę tą grę Kurilu i nie robi po prostu głupot, to właśnie się kończy to tak, jak widzisz. Na załączonym obrazku. No w sumie nie wiem, po co ja te bramki wbijam. Tylko dłużej gra się toczy przez to. Super. Dobiję czy nie dobiję? O, to jest pytanie. Nie dobiję. <laughs> Nie strzelaj 15, bo już nie przebijesz rekordu. 15. O, w ogóle pierwszy raz zrobiłem wynik 2K. Jak chodzi o te punkty. To jest silverek. Goldzik.
Słaby kick-off. O, będzie robić aerial. To niezły aerial mówię. O, to był bardzo dobry bump. To, że nie trafił. I agresor mi. Prawie. Brakło mu, kurde, trochę mechaniki. <laughs> Anykick style. No, przynajmniej się chłop nauczył, że ze mną do kick-offa się jeździ. W sumie nic nie szkodzi, że misłem tego boosta. Ale prawie tego nie trafiłem, jak mam się przyznać. To trochę na farcie poleciało. Ja sobie boost wezmę, bo mogę. Serio? Kipnął? No. Na ten trik zawsze się nabierają. O, teraz ma szansę. <laughs> Wiedziałem. Jak już prowadziłem tę piłkę, to ja to widziałem. No ale cóż, nie spodziewał się tego magicznego dotknięcia. Kontrola piłki na tym poziomie to jest mechanika, która jest OP. Dobra, dajmy mu tam coś poddymić. O, nie dymować jeździ. KGW. Oj, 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 ten flip był turbo niepotrzebny. Na szczęście on się w to wbił turbo tragicznie.
Dzięki. Kolejna. Perska bestia. 9.